Delegat. <laughs> Prezesa wybieramy, słuchajcie.
Na kogo głosujesz?
Podnosimy. Na razie pięciu zostało, pięciu kandydatów, ale dobra, dla widzów Prawdy Siatki, tak od początku, co tu się wydarzyło. O 11 briefing. Najpierw był tutaj Lepka jako pierwszy. O 11 briefing. Na tym briefingu pojawia się Sebastian Świderski, Ryszard Czarnecki i Janusz Uznański jako szef od mediów Polskiego Związku Piłki Siatkowej. Głos zabiera Ryszard Czarnecki i co mówi? I mówi, że rezygnuje z walki o fotel prezesa PZPS. I to jest konsternacja i własnego obozu, i obozu największego rywala. Ja rozmawiałem ze delegatami, którzy popierali kandydaturę Ryszarda Czarneckiego i oni byli zaskoczeni taką decyzją, o której tak naprawdę dowiedzieli się w dniu dzisiejszym.
Ale co, obgryzali paznokcie, co tu robić?
Wczoraj podobno no, była naprawdę ta szala bardzo wyrównana, jeśli chodzi o głosy delegatów. Tak przynajmniej mówią zwolennicy Ryszarda Czarneckiego. Natomiast no, dzisiaj ostatecznie jeszcze przed walnym taka decyzja. Zresztą rozmawiałeś na antenie Polsatu Sport z Sebastianem Świderskim i on też szczerze był zaskoczony taką sytuacją.
Zaskoczony.
Czekamy, co wydarzy się dalej. Na razie oczywiście walne trwa. Mnóstwo głosowań, sprawozdań. To wszystko trzeba podsumować, przegłosować, zatwierdzić tak naprawdę. To wszystko muszą zrobić delegaci. No i pytanie, co dalej? Pięciu powiedziałem, że zostało, ponieważ kilkanaście minut temu wycofał się z kandydowania także aktualny prezes Jacek Kasprzyk.
Tak, to akurat chyba nie jest zaskoczeniem. Już przed zjazdem gdzieś docierały do nas głosy, że on przekaże swoje ewentualne właśnie poparcie Sebastianowi Świderskiemu, że oni tak naprawdę poniekąd startują jakby w jednym obozie, w jednej koalicji przeciwko Ryszardowi Czarneckiemu, ale rzeczywiście wycofanie się wiceprezesa aktualnego i europosła było zaskoczeniem. Myślę, że nie tyle uradowało, co myślę, że jednak Sebastianowi przyniosło troszkę ulgę, bo spodziewał się ostrej batalii, spodziewał się, że gdzieś od tego 17 punktu harmonogramu porządku obrad walnego zgromadzenia, czyli sprawozdania Komisji Wyborczej w sprawie wyboru i później wystąpień programowych, może być gorąco, może być ostro, może być nieciekawie, bo nawet zapowiadano, że tutaj będzie troszeczkę błotka takiego siatkarskiego wyciągane. No ale teraz mimo wszystko ja nadal pozostawiam pytanie, które też zadałem, już tutaj było meldowane. Zadaję pytanie, które zadałem też Sebastianowi, co to oznacza? Bo Ryszard Czarnecki wystąpił na tym briefingu, jak słusznie zauważyłeś, tylko z jednym kandydatem.
Czy to oznacza, że z tym kandydatem wcześniej przeprowadził rozmowy? Sebastian Świderski twierdzi stanowczo, na pewno nie. Do mnie nikt się nie odzywał, ze mną nikt się nie kontaktował. W związku z tym ja nie jestem jakby tutaj stroną, nikt ze mną nie negocjował żadnego stanowiska w zarządzie czy też w samym prezydium związku.
No i dlatego wszystko okaże się i wyjaśni dopiero po głosowaniu. Najpierw będzie głosowanie na prezesa, później będzie wybierany zarząd Polskiego Związku Piłki Siatkowej i myślę, że tutaj dowiemy się wtedy więcej, jak wygląda ta sytuacja. Na pewno zwolennicy Ryszarda Czarneckiego teraz się zastanawiają. Pewnie trwają dyskusje na temat kandydatów zgłoszonych, którym mogą udzielić poparcia w głosowaniu. Pamiętajmy, jest jeszcze choćby Witold Roman, jest jeszcze choćby Konrad Piechocki, więc te głosy, które należały do Ryszarda Czarneckiego, może któryś z tych kandydatów przejąć. No tylko pytanie, czy owi kandydaci się też nie wycofają wobec, no jednak mimo wszystko, patrząc na tę sytuację, wątpliwych szans na zwycięstwo. Znaczy wszystko było przygotowane na batalię Ryszard Czarnecki, Sebastian Świderski. Już na początku tej batalii nie ma i nie będzie, jeśli chodzi o fotel prezesa. Co ciekawe, a propos jeszcze meczu rzeczywiście Polska-Brazylia 3-1 U21. Co ciekawe, <laughs> polski zespół prowadzony jest przez jednego z delegatów, <laughs> czyli Daniela Plińskiego. I co ciekawe, Daniel Pliński, myślę, że około godziny 19 będzie brał udział w głosowaniu na prezesa Polskiego Związku Piłki Siatkowej, z uwagi na to, że głosowanie jest cyfrowe.
Będzie brał udział w głosowaniu. Jak to Bart Heller wczoraj przysyłał mi SMS, o której będzie ten wybór, o której? Ja mówię, no zaczynają się o 11, to tak oceniam, że najwcześniej koło 18. A on na to, to spokojnie Plina zdąży zagłosować.
Zdąży zagłosować, tak jest. Także weźmie udział w głosowaniu. My tutaj na razie czekamy na wystąpienia kandydatów na prezesów. Ja myślę, że tutaj już Jacek Kasprzyk się wycofał. Ja myślę, że możemy spodziewać się kolejnych wystąpień, bo z tego nie zrezygnują, myślę, że niektóre persony. Natomiast te wystąpienia będą, mam wrażenie, albo rozpoczynały się, albo kończyły także od wycofania. Ciekawy jestem, czy będzie tutaj walka, czy będzie kontrkandydat, bo może się tak okazać, że Sebastian Świderski zostanie jedynym kandydatem na prezesa.
No niewątpliwie to pierwsze głosowanie już odnośnie przewodniczącego tego walnego pokazało pewnie rozkład wstępny głosów w tej chwili po wycofaniu się Ryszarda Czarneckiego. Wygląda na to, że jest to mniej więcej 2/3 do 1/3 ten podział w tej chwili w gronie delegatów. Przypomnijmy, że jest 90 delegatów, dwójka z nich właśnie głosuje zdalnie poprzez internet i jest to właśnie między innymi Daniel Pliński z Bułgarii. Natomiast ten podział jest no, tylko umowny, bo jednak kiedy przyjdzie do prawdziwego starcia i być może z sali w punkcie 19 pytania do kandydatów, kilka takich niewygodnych, trudniejszych pytań padnie, no to zobaczymy. Wiemy też, że gdzieś przygrywką do tego starcia były wnioski na przykład o zmianę systemu głosowania. To były już takie, wydaje mi się, wrzucanie kamyczka, żeby troszkę poruszyć środowisko, żeby troszkę tych 90 spięło się.
I sprawdzić układ sił, tak?
Tak, tak.
I sprawdzić układ sił. Też wybór przewodniczącego obrad tym przewodniczącym został, można powiedzieć, tradycyjnie
<laughs> Jak co 4 lata, w tym wypadku 5.
Andrzej Gołaszewski, który dostał 62 głosy do 28. No, a wiemy, że Andrzej Gołaszewski jest zwolennikiem Sebastiana Świderskiego i tej kandydatury. No i tak trochę układają się teraz niemal w każdym głosowaniu. Można zaobserwować tak układający się rozkład sił. Zobaczymy. Jest przerwa obiadowa. Myślę, że te dyskusje, tylko jak tutaj z pełnymi ustami.
No, coś nas wywaliło, ale mam nadzieję, że to tylko chwilowo i że za chwilkę wrócimy. Bateryjka chyba w telefoniku zaczyna się powoli, powoli kończyć.
No więc, jak to dyskutować z pełną buzią <laughs> podczas obiadu? Przecież nie można, bądźmy kulturalni, ale
A kilka smakowitych kąsków jest do rozdania
absolutnie tak, więc skład zarządu myślę, że teraz jest tym języczkiem uwagi, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówimy, czy Sebastian Świderski zapewniał, że nie było żadnych targów stanowiskami, że nie było żadnych dyskusji, że nie było rozmów na temat rezygnacji jednego kandydata, a w zamian za to miejsce choćby w zarządzie Polskiego Związku Piłki Siatkowej.
stanowiskami.
Także czekamy i bacznie będziemy obserwować, co tu się wydarzy i myślę, że jeszcze będziemy, bo to taki króciuteńki wjazd prawdosiatkowy, tylko po to, żebyście Państwo wiedzieli, co tutaj się dzieje. I wszystko chyba zostało powiedziane. No.
Wykonaliśmy ostry wślizg, wycięliśmy kilku kandydatów i wrócimy po wyborze prezesa.
Lepka jaki. Tak, i wrócimy pewnie po wyborze prezesa, chyba że dojdzie tutaj do jakichś takich niespodziewanej sytuacji i absolutnych zaskoczeń.
Trzęsień ziemi.
A wy na kogo stawiacie? No, my też już gdzieś między wierszami uważaliśmy, że siatkówka powinna mieć siatkarską twarz i tak zagłosujemy. <laughs> Ale my nie mamy głosu, Lepka.
Aj, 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 aj.
Słuchajcie, dlatego my tylko gadamy, a nie mamy nic do powiedzenia. <laughs> Tak naprawdę w tych sprawach kluczowych. No dobra, bądźcie z nami, będziemy jeszcze, myślę, łączyć się, tak jak mówimy.
Pitolita.
Jeśli coś się wydarzy wartego uwagi, bo myślę, że na razie te rozmowy tutaj i głosowania, no to jest ta taka, nie wiem, że nudna, Ale może nie jakaś najbardziej ciekawa część obrad.
No, powiem Ci, że już trzęsienie ziemi było. No już jak na, wiesz, no te 16 nudnych punktów to już się sporo wydarzyło.
Było, no ale to jeszcze sporo się wydarzyło. No, ciekawa sytuacja była z głosowaniem i formą głosowania, to jeszcze możemy powiedzieć. Otóż Witold Roman pojawił się na walnym jako pierwszy, złożył wniosek o głosowanie tradycyjne, papierowe, za pośrednictwem paperu, a nie za pośrednictwem systemu, który został przez specjalną firmę przygotowany.
Papierowe.
Tutaj każdy delegat ma smartfon. Nawet jak na chwilę opuści salę, wyświetla się, może wziąć udział w głosowaniu. Wszystko jest tajne, zaszyfrowane. Dzięki temu także delegaci, którzy nie uczestniczą dzisiaj, jak wspomniałeś, jest ich dwójka w walnym zgromadzeniu, także mogą brać udział w głosowaniu. Za chwilę odbyło się głosowanie na temat systemu głosowania. <laughs> Odbyło się w sposób cyfrowy.
Niebieskie i czerwone kuleczki i maszyna losująca.
Tak, i delegaci jednak wybrali, zresztą słusznie, że głosowania odbędą się z użyciem przygotowanego systemu. Profesjonalnie.
A my ten nasz system w tym momencie zamykamy i spotykamy się z Wami późnym wieczorem.
Pa, pa.
Pa, pa.